Narzędzie słów kluczowych z wyszukiwarki otwiera się w nowej zakładce. Wygląda to w ten sposób.
No u nas troszeczkę inaczej.
No dobra.
No nieważne.
To jest kwestia tego, że pewnie myśmy się nie przełączyli na ten polski.
Dokładnie. Nie, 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 nie.
To też jest po angielsku. Co ty gadasz? Inna wersja.
Tak?
Mhm, tak, tutaj.
Tak.
Dobra.
Komputer to umiesz.
www.meblevox.pl, słowo kluczowe sofa.
Fa.
So far.
Takie dajemy inne, tak?
Tak, dajemy stronę meblową, natomiast słowo kluczowe sofa.
Mhm.
I find keywords.
Dobra.
Już nic nie znajdzie.
Znalazł.
Całe mnóstwo rzeczy.
57 słów kluczowych łącznie. Ok, teraz.
A mi jakoś...
Ja bym powiedział, że jakieś inne ilości.
Proszę zwrócić uwagę, czy u Państwa jest Polish Poland.
Dlatego. No nie właśnie. Tutaj możemy to zmienić?
No to jak nie ma, to edit.
Edit, tak? Okej.
Tutaj edit i zmieniamy na polski Polska.
Dobra. No właśnie.
All countries i tu też polski, polski.
Mhm.
Wczoraj przy zakładaniu konta jednemu z panów AdWords Editor wyświetlił się po hiszpańsku. Znaczy AdWords Editor czy AdWords?
I currency Polish złoty, tak?
Powiedziałem AdWords. Tak, zdecydowanie tak, aczkolwiek currency to już jest jak bądź. To nas to nie interesuje.
Okej. Jak to?
Ja wybrałem cokolwiek, co mi podeszło pod rękę i nawet nie mam bladego pojęcia, co to jest. Jakiś peso, nie wiem, dziwny. No w każdym bądź razie, okej, listę słów kluczowych powinniśmy mieć zbliżoną. 57 słów kluczowych. Eksport.
To jest rupia pakistańska.
Super. Export all.
To zmienia postać rzeczy. To już w ogóle.
Czyli eksportujemy wszystkie te słowa kluczowe. Państwu powinien się wyświetlić komunikat, że
Inda Excel.
dokładnie i pobrać to do Excela.
Pobraliśmy. Mission complete.
Dobra.
Zrobić open?
Tak, zdecydowanie.
I teraz kopiujemy to.
To open czy zapisz? Czy to, bo to jest na dysku, tak?
Tak, znaczy otworzyć.
Myślałam, że nie wiem czemu.
Świetnie.
Natomiast czy najpierw zapisać na dysku, a potem otworzyć, czy od razu otworzyć, to już jest Państwa
Okej. No dobra.
Teraz zapisać sobie, tak?
Ważne, żeby nie zgubić.
decyzja. Ważne, żeby zobaczyć, tak, jak to wygląda. Nie wiem, czy Państwo znają ten trik w Excelu. W każdym bądź razie kliknięcie, zaznaczenie, znaczy kliknięcie tu, w tym rogu, powoduje zaznaczenie całego Excela. Kliknięcie tu, pomiędzy komórkami, dwa razy powoduje rozszerzenie kolumn do ich szerokości takich domyślnych.
Dwa razy.
Przydatne, bo z Excela, znaczy z tych większości programów to jest takie domyślnie nie tak szerokie, jakbyśmy sobie tego życzyli.
Też.
No i dobrze, mamy 57 słów kluczowych, zaznaczamy wszystkie słowa kluczowe.
Same słowa czy coś więcej?
No ja stawek nie zaznaczam, bo <laughs> rupii jakiś to nie chcę. Więc na razie same słowa kluczowe. Prawy przycisk myszy, kopiuj, wszystkie słowa kluczowe zaznaczone, AdWords Editor. No i tutaj najpierw musimy stworzyć naszą nową grupę reklam SOFA.